Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali, dzisiaj uczestnicy będą musieli przetrwać jak najdłużej na bloku Jenny Mod. Przywitajcie się.
Witam.
Siema.
Nie mi tego chujowego skina.
Dzisiaj niestety jest z nami dużo dziwnych ludzi, jest z nami jakiś gej, jest z nami femboy, jest z nami femboy, jest z nami kolejny femboy, jest z nami jeszcze kolejny femboy, jest z nami furas. Dobra, panowie, waszą pierwszą konkurencją będzie... Dobra, pozwolę wam wybrać.
Boję się wybierać.
No. Albo będzie kąpiel w spermie.
Kąpiel.
Albo...
Dobra, tak.
Spermie.
No ale nie dam drugiej opcji. Albo gangbang.
No to jest to drugie.
Możesz wybrać coś złego.
Bedrockowy nie wiesz, czym jest gangbang? Ci dam wybór. Które wybierasz, bedrockowy? Gangbang czy kąpiel w spermie?
Nie wiem. Może niech tutaj zadecydują.
Wybierz. Ty decydujesz.
To wolę to drugie.
Dobra, nazwa konkurencji jest trochę mylna, ponieważ nie wy będziecie gangbangowani, a czysto teoretycznie to wy gangbangujecie, ale nie gangbangujecie. No mówię, nazwa jest bardzo mylna, bo konkurencja jest taka, że pierwsze dwie osoby, które umrą od Wardena, odpadają. Pierwszy Warden.
To jest ustawione.
Okej, stawiam drugiego Wardena.
Nie wierzę.
Dobra, nie podoba mi się, koledzy, że tak stoicie na shifcie, dlatego czas lekko utrudnić.
No i dobra, jesteśmy... Dobra.
Nie. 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 Nie.
A bedrockowy umiera. Bedrockowy nie umieraj.
No, nie moja wina, no to niech ucieka,
No
Ja nigdy nie umieram.
no.
Ej, uciekajcie może.
Dobra.
Nie przytajnie.
Przyznam, że one są lekko OP.
Dobra, on jest...
Se biega.
Ja pierdolę.
Co? A nie, bo nie może być poza Netherem. Dobra, to jak się nazywał ten taki wielki... Ravager?
Nie, ja
O nie.
Nie, ja robisz!
Nie.
Nie, no.
Nie, tylko nie to.
Ja uciekam.
Nie!
Zlituj się nad nami.
Ratuj się!
Śmierć od niego też się liczy jak coś. <laughs> Chyba się sfokusował na jednym.
Ratuj się.
Jedna osoba już z nami nie żyje.
Nie żyje?
No, zaraz nie będzie żyć.
No to zaraz. A bo on się zmienił w Zoblina, no i Sigma.
Posuń dupę, suń dupę, suń dupę.
Czemu te wardeny nie atakują, no? Dobra, ja ich więcej zrobię.
Mądre, mądre, mądre.
<laughs> On atakują świnie.
Ja co się dzieje?
Dobra, jak będzie to długo trwało, to zrespię Withera po prostu.
Nie, nie.
Nie! Nie!
<laughs> Gonia Femboy. O, i Femboy umarł! Femboy umarł.
Dobra, jeden.
Jeszcze jedna osoba. O, i Femboy umarł.
To już zginęli.
Dobra, panowie, pożegnaliśmy się z dwoma uczestnikami. Ich blok właśnie zapada.
Jupi!
Jeśli wy odpadniecie...
Nie, sąsiad. Mój sąsiad zginął.
Skąd on ma kości? Clear mapa. I jeśli odpadniecie, wasz blok zostanie zniszczony, więc na waszym miejscu bym już się delektował, póki macie swój blok, to tylko jedna osoba wygrywa. Także konkurencja, nie, to był gangbang, została zakończona. To teraz kąpiel w spermie będzie dobrą opcją. Dobra, czekajcie. Wolicie drewniane łopaty czy kamienne?
Drewniane.
Kamienne!
Drewniane, drewniane.
Kamienne!
Złote, złote, złote.
Proszę łopatę dla Propawlito. Proszę łopatę dla Jabłuszka. Proszę łopata dla mocnego gracza. <laughs> No, Furasowi nie dam, kurwa.
No ty dawaj tą łopatę! Dawaj łopatę!
No jak to będzie mnie podkopywał ten gej.
Jak coś to jest start, jak coś. <laughs> O, właśnie. Myślałem, że będzie start.
Nie no.
Jezu, ile, Jezu, jak to szybko! Dobra, to dwie rundy zrobimy.
Dobra, jestem, dobra, GG.
Debil, debil.
Szol!
<laughs> Jezu, jak dobrze.
Nie, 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 jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ja się trzymam.
Zwalcie jeszcze jedną osobę. Zwalcie jeszcze jedną osobę. Jeszcze jedna osoba spada.
O.
No. I teraz ci na dole, nikt już się nie rusza na górze. Ci na dole się biją i jedna musicie... Stop! Jeszcze nie powiedziałem co.
<laughs>
No i dwie osoby mają zostać zamordowane.
<laughs>
Dwie osoby mają zostać zamordowane na dole. I jedna, która przeżyje, idzie dalej. Bić się.
Kto mi uderzy, jest gejem.
Jabłuszko, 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 jabłuszko.
I tak zginiecie! Ja jestem lepszy.
Dobra, ale-
Ale emocje.
<laughs> No się nie śpieszył, no. Może ci zaproponować, żeby to przyspieszyć.
O,
Dlatego rzucam miecze.
nie wierzę.
Rzucam jakieś losowe itemy. <laughs> Tam są
Nie no i GG, jestem ugotowany.
Wiem, że na pewno są, na pewno Mace chyba rzuciłem.
Ej, daj mi trochę, daj mi coś, daj mi coś. To jest w ogóle, nie wiem, nie fair.
Nikomu nic nie daję. No, nie, rzuciłem wszystko w jednym miejscu, no nie moja wina. Przegrywie furasie. Masz śnieżki.
A, bo jestem frasem. Bo jestem frasem.
Masz śnieżki, dasz radę.
Dobra. Nie, oni powinni się bić. A ja powinienem w ogóle być żywy, bo oni mają armor.
Zabijmy go, zabijmy go! A później zawalczymy razem.
Nie, nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Zabijmy go, a później zawalczymy razem. Jak
<laughs> Dobrze, dobrze.
Dobrze, krótko, mocny gracz, nie ma negocjacji, to jest wojna.
O!
Na wojnie nie ma negocjacji. No i teraz Furasa!
O!
Dobij tego Furasa!
Pizza, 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 pizza,
Dobij Furasa!
Nie, ej, nie, nie!
pizza, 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 pizza.
Furasa!
Morda jebę.
To jest nie fair, to jest nie fair w ogóle! To jest nie fair!
<laughs> Krótko z Furasem. Dobrze. Dwóch, zabiłeś jednego geja i Furasa. Krótko. Nie, <laughs> on przegra jeszcze.
Nie podałeś się, Furasy.
Nie rozśmieszaj mnie!
Nie podałeś się. A gdzie ale itemy dropną? Podnieś go itemy! <laughs> Dasz radę, fury. Czemu się to podniosło?
Dobra, nie, jestem ugotowany! Co ty robisz?
Czemu tego? <laughs> Aha, bo to masz śnieżkami wypełnione, ku.
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie!
Dajesz!
Ej, to smutne trochę. <laughs> Ale długo, długo przeżyłeś, długo przeżyłeś.
Dobra, nie wiem!
Długo przeżyłeś, robaku. Ja w ciebie wierzę.
Nie wierzę, no!
No i mocny gracz, totalny Sigma wyeliminował Furasy i Femboya.
Ja chcę, nie, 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 nie.
Mocny gracz, dobrze!
Dobrze, że jako... Ty, jestem pewny, że ty tam wskoczyłeś
Let's go!
O, no nie.
jako trzeci z własnej woli, bo chciałeś ich zabić, tak? Dobra, odpadły kolejne dwie osoby, ich bloki są usuwane i z was coraz mniej, jak się z tym czujecie?
Ale raczej na mniej niż pół godziny.
Dobrze! Fajnie, fajnie, fajnie!
Dobrze. Łatwo, łatwo.
A w grupie femboyów zostało tylko dwóch.
Teraz Łatwo z pablikami.
Panowie femboje, wy tak trzech w sumie femboyów, bo ten kolega też tak femboja przypomina.
A ja?
Wy tak pozwolicie Skąd ty masz bloki?
Wyrzucił se przed...
To, ale to nie były, ale ja wyprodukowałem je chwilą.
On może być ukarany za to.
Żałuję, że to dotknąłem. Następną konkurencją nazwałem ją maszyna wibrująca. Każdy z was pewnie widział kiedyś budowlę składającą się z pistona i entroda. Widzieliście kiedyś?
Tak.
I ta budowla wibruje. I musicie ją jak najszybciej zbudować. Jeśli zbudujecie i działa, macie zeskoczyć. Po prostu skakać. Nie macie drugiej szansy, jeśli nie działa, odpadacie. I dwie osoby, które zbudują to najwolniej, też odpadają. W skrzynkach macie potrzebne itemy do budowy. Każdy wie, co ma zbudować? I teraz
Każdy.
Mhm.
poważne pytanie.
Tak.
Tak.
Mam pytanie.
No.
A więc pytanie brzmi tego. To ma być automatyczne w sensie...
Ma wibrować, tak, ma wibrować, tak. Ma samą.
Dobra, czy ja tak sobie wezmę.
Bedrockowy wiesz, co budować?
Powiedz jeszcze, co mamy budować?
Taką maszynę, co jest owca w łódce i ta owca piston się rusza i wkłada jej endrot.
Ale... No nie, no.
Znasz ją?
A musimy owce też?
A ta owca też musi być?
Musimy owce też?
Tak.
A O
O kur...
I musi być...
nie.
Jeśli spadnie, to macie problem, więc uważajcie, żeby nie spadł do wojny. Bo jest tylko jedno jajko.
O Boże.
Jesteście gotowi?
Tak.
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 Start! Mam podejrzenie, że femboje mogą być wprawe w takich rzeczach.
Skąd wiedziałeś?
Jakie głupoty.
Bo ich to pewnie kręci.
Nie wszystkie bloki trzeba użyć.
No nie trzeba wszystkich użyć. No właśnie po to jest dużo dla utrudnienia. A Pawlito mądry zaczął od owcy. Ktoś już tu zegar widzę buduje. <laughs> Bedrockowy to chyba nie tak działa.
No czemu to nie chce wejść?
Musi zegarek zrobić. Oj, Paweł robi dość bardzo staromodny zegarek. Zabierze dużo więcej czasu. Pamiętajcie, jak skończycie, macie zeskoczyć, jeśli działa. <laughs> Ci kolego nie działa. O, dobra, widziałem, że działa, ale <laughs> zaliczę ci to, dzięki Miki. Uważajcie, żeby wam nie spadła owca. Tak to zróbcie, bo owca może spaść. Wy naprawdę nie znacie zegarka z tych Obserwerów?
Ja go na odwrót zrobiłem.
To go napraw, po prostu, że każdy jakiś innego zegarka używa. To jest po prostu dwa obserwery położyć. Co ty robisz, bedrockowy? <laughs> Co to za maszyna?
Zrobiłem!
Ale to ma być zegarek, to ma być zegarek. Zegarek musi być. To ma się automatycznie. To ma się automatycznie uruchamiać.
Ej, a przeszłem? Przeszłem? Przeszłem?
Jak zeskoczysz, to ci powiem, no.
Ale ja już zeskoczyłem.
No to jak, no to ci teraz nie powiem, no.
I mi Proszę skoczyć.
Każdy ma skoczyć po prostu. Tomek, no to ci nie zadziała. Muszą być dwa repeatery. Znaczy obrócone.
Pomysł. Misiako, może daj na to jakiś czas i jak nie zrobią, to odpadają po prostu.
No. Ale... No nie no, <laughs> ja wierzę, że zrobią, no.
No bo to 4 osoby zrobiły z całego tego eventu.
Maciek, to nie tak się robi zegar. <laughs> No ja nie wiem, kurwa, no Boże, no.
No co?
I one muszą być naprzeciwko. Nie mogą być dwa repeatery patrzeć w tą samą stronę, tylko jeden patrzy w jedną, a drugi patrzy w drugą.
No i zrobiłem.
O tak. No nie wiem, kto tak zrobił, no. Ja nie patrzę. No to, no ale no musisz, no ale no mają 20, no nie może mieć 24 godziny dostępu do tego, no do prądu. W sumie to powiedziałem.
<laughs>
No ale musisz zabrać to szybko. U ciebie też patrzą w tą samą.
Miśko, chodź, blisko jestem.
O! Brawo Tomek, brawo, skacz.
Ej, blisko jestem.
Ile was zostało? Raz, dwa, trzy. No jedna osoba została. W sensie jedna osoba, która skończy, to dwie osoby odpadają, więc no. Możesz się zakwinować Musisz
No, czyli ja już odpadłem.
Bedrockowy,
to pochodnie musisz zdjąć, to nie możesz jej trzymać i nie kładź jej na środku. Bo ona aktywuje wtedy wszystko i to nie działa.
Serio tego nie widzę.
Gdzie ty masz redstone?
Też?
Zabierz to.
Jak wy nie umiecie tego zrobić?
Czy nie wiem.
Co?
Oni nigdy Minecrafta nie grali prawdziwego.
Ty, Maciek,
To najszybciej.
ja nie wiem, co to za technologia.
Mi się zepsuł i musiałem niszczyć.
No, ja nawet nie wiem, co ja mam ci poprawić tu. <laughs> No, to jest wszystko źle. Boże święty.
Będzie pan poda jaja.
A ci mocny gracz, no pomogłem, no zbudowałem ci prawie cały, no pochodnik. <laughs> Boże święty.
Tu, X Maciek, pa.
Nie, to ma działać automatycznie.
No nie. No już.
<laughs>
Proszę kończyć.
Maciuś, kończ.
Maciuś, kończymy.
No ale no mocny gracz to musi zeskoczyć jak coś. Dobra, konkurencja została zakończona. Trwała trochę dłużej niż się spodziewałem, ale no cóż. Tutaj kolego musimy usunąć bloki. I teraz ilu nas jest?
Nie, czemu?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jest nas siedmiu, a moja dziewczyna Jenny, tak, jest twoją dziewczyną, mówi, że potrzebujemy 6 graczy, więc jedna osoba musi odpaść.
Och.
Także robimy quiz. Kto się zgłasza jako pierwszy do odpowiedzi? Tomek. Jak nazywa się główna postać Jenny Mod?
Jenny.
Ja wiem, ja wiem.
Brawo! To kto chce teraz odpowiadać?
Mogę ja, ale mogę mieć jakiś benefit tego, że wygrałem w tamtej rundzie?
Nie.
O.
Nie ma żadnych benefitów za zwycięstwo.
Ale każdy, kto tu jest, wygrał.
No.
Ale byłem pierwszy.
Nie ma żadnych benefitów. Dziki Miki. Jak nazywa się czerwono-czarnowłosa koleżanka Jenny?
Eli, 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 Eli.
Brawo.
Eli, Eli.
Jako pierwszy, bo to było testowe, to było pytanie dla Beki, jak mam być szczery do Tomeksa. Jako pierwszy odpowiedziałeś dobrze, ale czy poda...
Tak.
Tak już z ciekawości, jaką koleżankę z Jenny Mod uważasz za najlepszą, najładniejszą?
Luna.
Mi się pomiędzy nami Eli właśnie najbardziej podoba, dlatego takie pytanie zadałem. Ale jak już odpowiedziałeś dobrze, dostajesz limitowaną możliwość, limitowaną kartę.
Dobrze,
Osoby, które ty polubiłeś, będą na pewno szczęśliwe, a osoby, których nie polubiłeś, będą smutne, ponieważ wybierasz jedną osobę, która odpada. I podaj swój nick na głos na Discordzie, żeby każdy był świadomy, kto go wyrzucił.
Szczupły.
Jaki masz nick na Discordzie?
Szczupły, szczupły.
Szczupły. Także informuję was, że Szczupły zdecyduje, który z was odpada. I to Szczupły decyduje, który z was będzie dalej się fajnie z nami bawił.
Ja pamiętam, kto mnie ten bił. Patrzę się na ciebie, Filip. Dlatego chciałbym wyrzucić Filipa.
Nie!
Wybacz, Filip, ale Szczupły, podkreślam, Szczupły, nick na Discord Szczupły, Dziki Miki zadecydował, że nie gra z nami.
Szczupły, zemszczę się, jeszcze mnie popamiętasz.
Żegnaj, Filip. Kogoś tam słychać coś w tle. O Boże, <laughs> co to jest? Kogo wolicie?
Jenny, Jenny, Jenny.
No i, a ty kuzynem się jako halo.
Maciuś, proszę kończyć.
On woli Maciusia.
Kuzyn misiako, kogo wolisz? Dobra, na 3, 2... Jest, w sensie teraz nie odliczam, tylko że na 3, 2, 1 ruszcie do ataku. I musicie zwalić drużynę przeciwną. Nawet jeśli zostanie jedna osoba żywa, to cały jej team wygrywa. Musicie zabić albo zwalić. Tak, zwalić, zwalić. Jesteście gotowi?
Tak, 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 tak!
Atak!
Tak, tak, tak!
No i tutaj Eli, no Eli ewidentnie miała gorzej. Bo kolega stał w A no cóż, mi się trudno. Ja tam wierzę dalej w Eli, bo Eli jest ładniejsza. Proszę, wygrajcie to Eli, proszę. Dawaj Tomek, dawaj, dawaj! Dawaj go Tomek! Smok też wyrzuca. Tak, walić ha, ha, ha. Dobrze, to dosłownie, panowie, mieliście jednego awka. Mieliście awka, rozumiecie? Mieliście awka i tak to wygraliście, bo 2 na 3 i wygraliście. Jesteście tego świadomi?
Tak.
I Sigmy. Kolejna trójka odpadła, wasze bloki są niestety usuwane. Jak się czujecie, że jesteście w finałowej trójce?
Bardzo. Tak, tak.
Jezu, panowie, ja Jenny, jestem też z was dumna. Wytrwaliście na moim bloku, ale niestety wygrać może tylko jeden. Dobrze, Jenny, powiedziałaś, ale proszę, proszę, daj mi kierować. Dobrze, misiu, dobrze. Dobra, teraz będzie zadanie parkour.
I panowie, to będzie parkour, ale każdy z was może się bić. I jedna osoba tylko wygrywa. I to jest finał. Jesteście gotowi?
Tak.
3, 2, 1, start! Ej! Ej! <laughs> Kolegi tu miał nie być. No ale bijcie się więcej, no panowie, no bez przesady. Ej, bo tu kolega to przychodzi, idioci. Nie bijcie się tam, no pobijcie smoka, downy. Jesteście debilami, on to właśnie wygrywa. Nie, debil nie potrafi 180, przepraszam. Trzeba double jumpa zrobić, a nie, no co? No czemu? No wybijcie tego, który wygrywa, a nie się tam bijecie, debile. No i smok, jak smok zrobi 80, to wygrywa. No z downem nie potrafi, Boże. Dasz radę to. Oj, mocny gracz Sigma. No nie masz zasięgu do niego? <laughs> Haha, masz! <laughs> A, mnie to bawi. No Tomek, Tomek,
Od
No
tak
początku to
to nie.
smoka! Tomek!
Nie, dawaj smok, nie! Uważaj, nie!
<laughs>
Kurde! Podzielę się wygraną, mocny
Nikt tego nie zrobi.
Idź.
gracz, trzymaj go!
Nikt tego nie zrobi.
No, ja go będę trzymał, bo i tak ja parkura nie umiem.
Dacie radę.
Kurde, jestem pod stresem, nie umiem pod stresem skakać!
No a na wojnie też byś tak mówił, że ale nie umiem pod stresem, nie umiem pod stresem.
Tak.
A to jest smutne, bo wy naprawdę jesteście dwóch na jednego i dalej tego nie wygraliście. <laughs> No Boże, no. Nie, dosłownie, jeden ma zadanie zrobić 180, a drugi ma zadanie po prostu bić jednego.
No ty śmieciu!
<laughs> I nie dać sobie rady, no. No to negocjujcie, panowie, no.
Znaczy fajny kolega, tak.
Odepnij go!
Dasz radę, smok.
O nie, nie!
No Boże, no przecież.
Kurde.
To jest naprawdę tak ciężkie? A spróbuję to zrobić. Ale da się przecież zrobić 180.
No da się, tylko że ja nie umiem z jednego bloka.
<laughs>
To ja to robię dla kontentu, ja to robię specjalnie.
No nie wydaje mi się szczerze.
No mi też się nie wydaje, ale w to wierzę.
Co ty, smok, robisz, no?
Dobra. Żeby to trwało krócej, każdy dostaje knockback sticka 4.
Let's go!
Jest! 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 Jest!
Wygrał! Let's go!
Spokojnie. Brawo, Smok, jesteś zwycięzcą. Hejka, kochanie.
Uuu.
Jako nagroda będzie noc spędzona w tym pokoju ze mną, cieszysz się? To jest twoja nagroda, kotku.
Tak.
To co? To może wyłączmy kamerę i się zabawmy.
Dobrze.
Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie. Jeśli podobał ci się odcinek, zostaw subika, lajka, wbij na mojego Discorda, który jest podany w opisie. Pożegnaj się jako zwycięzca.
Do widzenia, do widzenia!
Do widzenia.